Przede wszystkim pigułka niewątpliwie zmniejsza dolegliwości, które związane są z przebiegiem cyklu. I szukając odpowiedzi dlaczego, mamy ją bardzo łatwo do osiągnięcia. Dlatego, że cykle w wypadku pigułki stosowanej w sposób ciągły przez cały miesiąc są cyklami nie mającymi nic wspólnego z normalnym przebiegiem cyklu. To są cykle, które są pod wpływem tej pigułki. W związku z tym znikają wszystkie objawy towarzyszące do tej pory fizjologicznemu cyklowi. Krwawienie, które się pojawia, ma charakter krwawienia z odstawienia. Przestajemy przyjmować pigułkę, przestajemy utrzymywać stały poziom hormonów we krwi, pojawia się krwawienie. Mechanizmy sterowania związane są z przyjmowaniem pigułki, są związane jednocześnie z ewidentnym wyeliminowaniem wszystkich dolegliwości, które towarzyszą normalnym cyklom i które de facto dla wielu kobiet są bardzo niekorzystne. W odniesieniu do objawów dysmenorrhea, czyli tych bolesnych, nieprawidłowych, dolegliwych miesiączek, tutaj jak widać u kobiet do 19-letnich 85% nie rodziło. Widzimy, że stosowanie pigułki dosyć gwałtownie zmniejsza od 35% do 10% tylko pozostawienie tych dolegliwości u tych kobiet. U kobiet w późniejszym wieku ta zmiana dolegliwości jest jeszcze gwałtowniejsza, bo tylko 5% stosując pigułkę ma jakiekolwiek dolegliwości związane z cyklem. Antykoncepcja, ryzyko ciąży pozamacicznej. No, antykoncepcja teoretycznie na pewno zmniejsza ryzyko każdej ciąży, bo jej stosowanie na tym polega, ale w odniesieniu do doustnej antykoncepcji ten wskaźnik zmniejszenia jest bardzo ogromny, bo jak widzimy prawie do 0,1 na 10 tysięcy. W związku z tym mamy do czynienia z rzeczywistym wykluczeniem pewnego zjawiska patologicznego, które w życiu kobiet się zdarza. Inne metody antykoncepcji działają tutaj znacznie słabiej. Ryzyko zapalnych schorzeń przydatków u kobiet stosujących antykoncepcję. Ja tu nie będę się posługiwał jednym badaniem, ale kilku badaniami zestawionymi, dlatego że tych badań wykonano bardzo dużo. I opinia w odniesieniu do pigułki w sposób powolny, ale w niektórych sprawach się troszeczkę zmienia. W odniesieniu do kobiet stosujących pigułkę i zmian zapalnych trzeba wyraźnie powiedzieć, że te badania, które są w porównaniu z ryzykiem populacyjnym, wykazują, że te zależności nie są Ewidentnie zmniejszające ryzyko, ale rzeczywiście ryzyko zapadalności kobiet na te schorzenia jest mniejsze. W odniesieniu do nowotworów narządów płciowych u kobiet stosujących pigułkę musimy sobie wyraźnie powiedzieć, że w odniesieniu do trzonu macicy ryzyko zachorowania na tą chorobę w odniesieniu do populacyjnych jest bardzo niskie u kobiet stosujących antykoncepcję hormonalną. W odniesieniu do nowotworów jajnika też widzimy wyraźne zmniejszenie tego ryzyka. W odniesieniu do nowotworów szyjki to już nie jest tak wyraźne. Jest to przede wszystkim związane, o czym tutaj już była mowa, z tym infekcyjnym tłem tych nowotworów. Kobiety stosujące antykoncepcję są bardziej aktywne seksualnie, częściej i więcej mają partnerów w swoim życiu, więc de facto to ryzyko trochę podnoszą, ale nadal nie są to różnice jakieś porażające. Wieloogniskowe zmiany nowotworowe, tutaj to ryzyko też w istotny sposób nie wzrasta w stosunku do populacyjnego. Jeżeli chodzi o gruczoł piersiowy, i tutaj zaczynają być pewne różnice, bo obecnie uważa się, że jest bliskie temu ryzyku ponoszonemu w sensie populacyjnym, choć na początku, jeszcze kilka lat temu, mówiono, że jest to ryzyko wyraźnie wyższe. Mamy tutaj ryzyko dotyczące nowotworów jajnika w zależności od czasu stosowania antykoncepcji. To jest dosyć charakterystyczne, że im dłużej jest stosowana antykoncepcja, to ryzyko nowotworowych zmian w obrębie jajnika się zmniejsza. I tu mamy wyniki badań, które wykazują, jak na dużych populacjach było to robione, że stosowanie już powyżej 4 lat antykoncepcji zmniejsza powoli w wyraźny sposób ryzyko, a stosowanie powyżej 15 lat redukuje do 1/4 tylko ryzyko to związane z nowotworami jajnika. Jeżeli chodzi o mięśniaki, sprawa jest troszkę bardziej dyskusyjna, bo to ryzyko jest niższe, ale nadal uważa się, że nie jest to aż tak istotna zmiana, żeby stosować to w terapii. Przy czym mówimy tu o pigułce estrogenowo-progestagenowej. Jeżeli chodzi o preparaty zawierające tylko progestageny, to zastosowanie ich w terapii i zmniejszaniu ryzyka rozwoju mięśniaków jest celowe i nawet zalecane, o czym jeszcze będę Państwu mówił. Pigułki a stan kośćca, szkieletu, stała obecność estrogenów na równym poziomie w organizmie kobiety teoretycznie powinna zwiększać uwapnienie kości i lepszą kondycję dla szkieletu stworzyć, ale niestety tak się nie dzieje, bo nie stwierdzono, że zarówno Brak wpływu na częstość złamań występujących u kobiet i brak wpływu na mineralizację kości. Oczywiście jest znak zapytania, jak to się zachowuje u kobiet po 40 roku życia, ale tak naprawdę antykoncepcję po 40-45 roku życia dopiero teraz zaczynamy stosować bardziej odważniej, niskodawkową. W związku z tym może się okazać, że tutaj rzeczywiście ten ochronne działanie przed osteoporozą istnieje i będzie z punktu widzenia medycznego uzasadnione. Ryzyko nowotworów piersi u stosujących pigułkę. No i tutaj mamy mnóstwo doniesień, bo rzeczywiście problem jest bardzo ważny. Ryzyko nowotworów wzrasta w sposób bardzo istotny, w sensie populacyjnym. My nie wiemy do końca, dlaczego tak się dzieje. Coraz więcej kobiet zapada na ten typ nowotworów w Polsce i nie tylko. Jest to nowotwór na pierwszym miejscu wśród tych związanych z układem rozrodczym, który związany jest i z zapadalnością, i zachorowalnością, i ze śmiertelnością kobiet. I tutaj sobie wyraźnie trzeba powiedzieć, że w 90. latach wszystkie doniesienia, jakie się ukazywały, mówiły o zwiększeniu tego ryzyka u osób stosujących pigułkę antykoncepcyjną. W 2006 roku też nadal uważano, że to ryzyko wzrasta przy takiej liczbie prac. W 2002 roku ukazały się pierwsze duże analizy populacyjne, które wykazywały, że to ryzyko jest bliskie temu ryzyku, jakie ponosimy populacyjnie. Czyli nie ma istotnej różnicy między Kowalską stosującą antykoncepcję i tą, która nie stosuje. Tak samo są one narażone na nowotwory piersi, tym bardziej, że są to nowotwory rzeczywiście najczęściej spotykane u kobiet również w Polsce. Ryzyko nowotworów jelita grubego. W metaanalizach wychodzi, że spada o około 18% to ryzyko w sensie populacyjnym, ale pamiętajmy o tym, że to jest porównanie tych współczynników o dosyć niskich parametrach. My nie wiemy, przynajmniej nie do końca wiemy, dlaczego tak się dzieje, że stosowanie estrogenów obniża to ryzyko. Przy czym nie stwierdzono zależności efektów tego ochronnego działania od czasu stosowania tej pigułki. Jest to o tyle ważne, że w odniesieniu do nowotworów jajnika jest to wyraźnie widoczne i ten efekt ochronny jest bardzo mocny. W odniesieniu do tych nowotworów już ten efekt jest mniej wyraźny. Ryzyko zgonu z powodu zawału serca u palących i niepalących kobiet stosujących pigułkę. No i tu wyraźnie trzeba sobie powiedzieć, że tak jak wspominał pan profesor o nałogach i paleniu, rzeczywiście w odniesieniu nałogów, palenia i pigułki też jest to zestawienie niekorzystne, dlatego że u kobiet niepalących poniżej 35 roku życia i palaczek stosujących pigułkę ryzyko jest takie samo. U palących zaczyna już wzrastać.
U niepalących ryzyko zgonu powyżej 35 roku życia jest podobne, ale już u kobiet palących mamy wyraźne rozgraniczenie. Rzeczywiście palenie i wpływ nikotyny na grę naczyniową jest istotnym elementem podnoszącym ryzyko zgonu z tego powodu.